Karak Goblin, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Albi, bardzo dziękujemy. Gra karciana z eksploracją lochów, z walkami z potworami, zdobywaniem różnych nagród, artefaktów, zbroi, nowych kart akcji, tak? Jest to nawiązanie do uniwersum Karak. Gra Karak też polegała na chodzeniu po lochach, tylko te lochy nie tworzyły wtedy jakby kolejne linie kart, tylko w Karaku lochami były kafelki, tak? I potwory też się dawało jako kafelki. I ten Karak, jako ten kafelkowy, podstawowa gra Karak, to była najlepsza gra dla dzieci w Czechach. Bardzo wysoko w rankingach gier właśnie dla dzieci, tak? Bo tu widzimy, tu są potwory, ale one nie są jakieś takie krwawe, straszne, bardziej takie bajkowe są. Takie fantazyjne, baśniowe, tak? A nie, to nie ma tu jakiejś takiej, było bardzo mroczne, jakieś takie agresywne. Więc taka fajna gra walki i eksploracji fantasy dla dzieciaków. Nie ma tu specjalnie przemocy. Karak Goblin. Ten plus, że to jest karcianka, czyli widzimy małe pudełko, siłą rzeczy mniejsza cena, tak, niższa cena, wygodniej, więcej miejsca na półce, łatwiej transportować w gości, czy tam do plecaka na jakąś wyprawę gdzieś, tak? Ale pamiętając, jak idziemy na wyprawę, to raczej do schroniska, a nie na pieniek drzewa, chyba że na kocu, ponieważ musimy rozłożyć sobie to. A każdy gracz musi mieć jeszcze tutaj swoje miejsce na karty. Jak to rozkładamy? Może najpierw kupiec i kupiec ma olejki maksymalizujące zdrowie, czyli nasze karty, 5 kart życia odwracają na stronę z serduchem. Normalnie to jest, znaczy normalnie, po obrażeniu to jest strona z czachą. Tutaj, że nie ma klątwy, a klątwy są na przykład na kartach potworów, że nie możemy zagrywać czerwonych, nie możemy żółtych i niebieskich zagrywać. Widzimy, ramka pokazuje, jakie to są karty. Tutaj, że nie możemy sobie regenerować zdrowia. Tutaj, że nie możemy używać takiego znaczka, czyli generalnie ochrony, tak? To obrony. Tutaj, że nie możemy dobierać podczas walki dodatkowych kart, zagrywać nie możemy dodatkowych kart. Normalnie zagrywamy 4, ale jak karta ma takie coś, to pozwala nam dodatkowe karty zagrać jeszcze, tak? Jeśli oczywiście posiadamy, bo na początku posiadamy tylko takie z wojownikiem lub takimi wojownikami, bo każdy może z innym wojownikiem startować, tak?
Jak to układamy niżej, jeśli chodzi o te jaskinie goblinów? Pierwszy poziom, drugi poziom, już trzeba mieć klucz, trzeci poziom dwa klucze, czwarty poziom trzy klucze i tu będzie jeden boss do wyboru z trzech bossów. Po drugiej stronie pokazane, że skarby, wygraliśmy grę. Po drugiej stronie tych wszystkich potworów tu jest pokazane, co może być, czyli patrz, zielona lub niebieska karta. Zobaczmy sobie, patrz tu jaka będzie, zielona. Tu na przykład pokazuje nam, że zbroja, czyli jako hełm i czerwona. No i jest akurat zbroja, czyli hełm jako zbroja, typowo jako napierśnik. A tutaj jako broń, tak? Bo hełm to może być hełm lub na piersi zbroja, a tutaj jako broń i tu powinna być pewnie broń. No i jest jakiś mieczyk, tak? Tutaj należy dla każdego poziomu, bo tu jest jeszcze pokazany poziom i ile siła tego potwora, należy wyciągnąć potwory z kluczami i przetasować. Możemy, żeby zejść dalej, no to musimy pokonać potwora, tak? On ma oczywiście, te są trudniejsze niż te. Te służą do tego, żeby się zbroić, czyli żeby dostawać nowe akcje. Jak takiego pokonamy, to akcja idzie nam do stosu odrzuconych. Jakby to była karta z bronią, to ta broń tu akurat nie. A tu była chyba broń, to ona idzie wtedy do naszego ekwipunku. Chyba że już taką broń mamy, no to wtedy musimy jedną z takich broni odłożyć tu do kupca na tą kartę. Więc tu będzie stosik coraz większy, będzie można z niego sobie potem wybierać karty, znaczy wybierać, wymieniać za jakąś naszą, tak? Bo pamiętamy, że konkurenci, bo każdy będzie chciał pierwszy zabić tego potwora, będą też karty tutaj odkładać do tego arsenału, które będziemy mogli wymieniać za nasze, więc będzie trochę rotacja tych kart, zdobycznych kart pomiędzy graczami. Karty, te nasze pancerze są stale aktywne i broni. Akcje no, będziemy dobierali do walki z naszej tutaj stosu. Takie będą nasze, a takie, gdzie mają potworka, no to będą wiadomo te wszystkie zdobyczne. Tutaj najpierw walczymy z tymi tutaj, zbroimy się, zdobywamy nowe karty akcji. Kiedy jesteśmy już dostatecznie silni, pokonujemy takiego potwora, zdobywamy klucz. Za klucz nie możemy się wymieniać stąd. Oczywiście za eliksiry możemy się wymieniać tym, co zdobędziemy, tak? Maksymalizacja życia, że jedna z klątw nie działa, czyli na przykład tutaj, że trzy karty, co nie możemy ich zagrywać, tylko jednej z nich nie możemy wtedy zagrać.
Podwajanie ataku lub obrony wybranej karty, nie w całości, czyli nie robię tak, że to i dodaje to i dodaje to i razy dwa, tylko jedna karta z mieczem razy dwa, tak? Lub jedna karta z obroną razy dwa. Kiedy jesteśmy niżej, no to znowu walczymy, ten nie powinni... Dobra, to jest ok, to jest jaskinie. Z tymi walczymy, a potem, kiedy się jesteśmy uzbrojeni, walczymy z tym, zdobywamy klucz. Pokazane dwa klucze, że już mamy, walczymy z tymi, walczymy, walczymy. Oczywiście widzimy, że każdy niżej jest silniejszy, bo tu mają wartość ataku, czyli serduch nam zabiorą. Wartość, ile oni mają serducha, wartość, czego nie możemy używać. I co może być po drugiej stronie, lub, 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 tak? Potem pokonujemy tego, mamy już trzy klucze. Jak mamy trzy klucze, no możemy walczyć z tym, kto pierwszy pokona, ten wygrywa. Tu też może być wybór. Możemy takiego, takiego lub takiego wylosować sobie stwora. One też są różne, tak? Od najłatwiejszego do najtrudniejszego takiego. Co tutaj jeszcze mamy? Chyba tyle, jeśli chodzi o samą technikę rozgrywki. Jeszcze bym powiedział odnośnie co postaci. Ja tego nie pamiętam. Zawsze sobie tutaj czytam, na którym gram. Więc tak, ten to jest czarodziej. Raz podczas walki może zagrać niebieską kartę, nawet jeśli nie pozwala na to poprzednia karta. Dlaczego? Co chodzi z tym, że nie pozwala? Jak mam cztery karty na ręce, to muszę patrzeć na te symbole. Ta karta mi pozwala, ona jest niebieska, pierwsza jest dowolna, którą zagrywam. Ta mi pozwala zagrać po sobie niebieską lub zieloną. No to ta mi pozwala zagrać no trzy rodzaje po sobie. Ta dwa rodzaje, ta dwa takie, jakie tu są. Więc na przykład zagrałbym sobie tą, ona mi pozwala zagrać czerwoną lub niebieską, zagrałbym zaraz do niej niebieską. Niebieska mi pozwala zagrać żółtą lub zieloną, ale zagram żółtą. Żółta mi pozwala zagrać taką, taką lub taką, niech to będzie niebieska i niebieska, czyli całą rękę mogłem sobie zagrać. Dodaję sobie, ile tutaj mam tych mieczy. Dodaję sobie, abym coś miał jakiegoś pancerza znaczy, lub broni, bo to bardziej na broni będą miecze. To mi pozwala dobrać 1, 2, 3 karty, więc jeśli miałbym tutaj 3 karty, mam dwie, ale jakbym miał 3, to mogę dobrać. I patrzę sobie, co jeszcze mogę dołożyć, co mi pozwala ostatnia z tych dobranych kart dołożyć, tak? Jeśli chodzi o kolorki. Pokonałem potwora, to co było zagrane wraca na odrzuconych. Potwór też idzie na odrzuconych, z drugiej strony jako karta akcji, chyba że to jest karta jakiegoś tam pancerza, no to wtedy idzie do mnie i wtedy to mi podwyższa statystyki. Serducho, że siłą rzeczy sobie odnawiam dane czaszkę na serducho. To, że jeden z razów nie trafia, czyli mniej atakuje, zamiast 3 na przykład to 2. A Oczywiście mogę mieć to, mogę mieć hełm, mogę mieć jakiś tam oręż. Jak drugi z każdej z tych typów przyjdzie mi kolejna rzecz, no to już nie mogę podwójnych trzymać, muszę wtedy tutaj oddać w zamian za coś. Siłą rzeczy będą nowe w arsenale, czyli któryś gracz inny może z tego skorzystać i wymienić na coś, co ja tu oddałem. Tu mamy atak, tak, czyli aha, pierwszy atakuje potwór. Pierwszy atakuje potwór, więc jak stracimy to wszystko, to siłą rzeczy nie możemy prowadzić walki. Jak jakoś pokonamy potwora, nowy stąd nam wychodzi. A jak pokonamy takiego, schodzimy z automatu na dół, z tego już nie korzystamy. Pokonamy tego, też z tego już nie korzystamy. Ataki, dodaj wartość do twojej ataków. Obrona, daj mi wartość obrażeń od tego, co nam zdaje potwór. Leczenie, natychmiast odzyskaj wskazaną liczbę punktów wytrzymałości. Odrzuć kartę wytrzymałości na stronę z sercem, tak? I dobieranie, no to dobierz karty, ale ze swojego stosu, wiadomo. Tutaj, że nie możemy czegoś robić, nie możemy właśnie robić tego leczenia, czyli odzyskiwanie tych zdrowia, nie możemy dobierać dodatkowych kart podczas walki, nie ma obrony podczas walki, nawet jak ta obrona się pojawia, tak? Nie możemy zagrywać wybranej karty, to są jako klątwy. Nie możemy korzystać z tego lub z tego ekwipunku. Tutaj też mamy właśnie serducho czy plus. Jeżeli ta karta wyposażenia ma ten symbol, odzyskujesz jeden punkt zdrowia na koniec walki po rozpatrzeniu ataku przeciwnika. Trzy klucze, no to zejście na sam dół. Eliksir, to się nazywa oczyszczenia z klątw, ale tylko z wybranej jednej. Nie możemy mieć podwójnych, wszystkiego pojedyncze możemy mieć. Wzmacniający, czy dwa razy atak lub obrona do karty, nie do całości sumowania wskaźników. Eliksir zdrowia, maksymalizacja po wypiciu wszystkie swoje punkty wytrzymałości, tak? I tak, czarodziej pozwala nam zagrać niebieską kartę, nawet jeśli nie pozwala na to poprzednia karta. Czyli powiedzmy zagrałbym ostatnią tą, nie pozwala mi zagrać niebieskiej, a on by mógł. Horan, jeśli podczas walki zagra dwie karty z atakiem pod rząd, to może dodać +1, czyli zagrałby sobie pod rząd, czyli tą i tą by zagrał, oba mają atak, więc to nie byłby atak +1, tak, dzięki temu. Potem Lord Czarnoksiężnik Sanros podczas walki może zagrać kartę w kolorze zabronionym przez klątwę. Biłbym się na przykład z tym, nie mogę zagrywać żółtego, a on by mi pozwolił zagrać żółtego, czyli tą kartę.
Nie dotyczy kart wyposażenia, tak? Czyli jak nie można o wyposażenia, to nie można. To nie, u niego też nie można. Aderyn to jest złodziejka. Gdy straci wszystkie życia, normalnie pamiętamy, atakuje pierwszy potwór, no to normalnie jakbym stracił wszystkie życia, to ja już nie walczę, tak? Już spadam. A ona jeszcze walczy i może pokonać potwora. Ale potem w kolejnej turze musi zrobić akcję odzyskania życia, tak? I traci turę. Bo normalnie mamy odzyskanie życia, walkę lub wizytę u kupca w swojej turze. Ten Victorious, czyli mistrz miecza, on druga karta akcji zagrana przez tego gościa może mieć inny kolor niż dopuszczalny przez pierwszą. Czyli tylko druga. Tylko druga karta zagrywanych może być inna. Kolejne muszą być już takie, jak jest wskazanie tych tutaj trójkącików, tak? Bo niektóre karty, jak tu trzy pozwalają, niektóre dwie, a niektóre tylko jeden trójkącik będą miały. I Tataja, gdy dobieramy kartę, zamiast jednej dobieramy dwie. I z tych dwóch jedną zatrzymuje, drugą odkłada na spód swojej talii. Więc no jest lepiej, ma jakby więcej kart, tak? Większy wybór ma. Tak wygląda akcja z potworami. Pamiętamy, że najpierw potwór, potem my. Każda z tych talii jest różna, jest inna, startowa. No potem tu już w zależności od tego, w co inwestujemy, bo tu widać mniej więcej, w co inwestujemy, co może nam dać dany potwór. Oczywiście zawsze wybór dwóch. To jest Karak Goblin. Generalnie fajna gra, godny następca Karaka. Mniejszy, wygodniejszy wydaje się w użytkowaniu. Dzięki.